Takim wielkim osiągnięciem Kazimierza Wielkiego również było ufundowanie Akademii Krakowskiej. Kazimierz Wielki potrzebował urzędników. Kazimierz Wielki był władcą mądrym. Wiedział, że państwo potrzebuje ludzi wykształconych, że państwo potrzebuje ludzi prawników. I dlatego w 1364 roku tworzy Akademię Krakowską. Jest to drugi uniwersytet w Europie Środkowo-Wschodniej. Wyprzedzili nas Czesi. Uniwersytet Karola w Pradze powstał w 1338 roku. No ale jak widzimy, no jesteśmy tutaj zaledwie 16 lat gorsi niż Czesi. Był to uniwersytet typu bolońskiego, czy uniwersytet państwowy utrzymany przez króla o świeckim charakterze, gdzie główny nacisk był położony na prawo rzymskie, gdzie nie było wydziału teologicznego. No ale Kazimierzowi Wielkiemu zależało nie tyle na teologach, co właśnie na prawnikach. Potrzebował tych prawników. Stąd taki, a nie inny kształt uniwersytetu. I jeszcze sięgnijmy do jednego dokumentu, czyli do dyplomu fundacyjnego Akademii Krakowskiej. Dokument był sporządzony po łacinie, ale jeżeli przełożymy to na język polski, to możemy tam znaleźć takie zdanie. Niech więc tam będzie nauk przemożnych perła, aby wydawała męże doskonałością rady znakomite, ozdobą cnót świetne i w różnych umiejętnościach biegłe. Niechaj otworzy się orzeźwiające źródło, a z niego pełnoletności niech czerpią wszyscy, naukami napoić się pragnący. Czyli widzimy tutaj, że celem założenia Akademii jest wychowanie ludzi kompetentnych, uczciwych, którzy będą służyć krajowi i że Akademia ma być otwarta dla wszystkich, którzy chcą być wykształceni, którzy chcą się rozwijać. Akademia Krakowska przetrwała niestety krótko, bo nie przetrwała śmierci Kazimierza Wielkiego. W 1370 roku umiera Kazimierz Wielki i Akademia Krakowska podupada, zostaje ona restytuowana, refundowana przez Władysława Jagiełłę, ale o tym już przy innej okazji.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.